Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jarek. Cieszę się, że jesteście. Właśnie piję, no może nie poranną kawę, ale <clears throat> nie wiem, czy wiecie, wczoraj pojawił się ciekawy materiał, w którym wyjaśniam, jakie zmiany w najbliższym czasie nastąpią na kanale Lubię Komiksy, który oczywiście prowadzę od ponad 4 lat. Przyszła pora na zmiany, jest to konieczne i mam nadzieję, że zrozumiecie i zaakceptujecie. Jak to wyjdzie, nie wiem. Na razie jest to poligon doświadczalny, który wierzę, że będzie no, dobrym przeżyciem dla mnie. Przede wszystkim da mi troszeczkę więcej luzu, a Wam bardziej skondensowane materiały. Oczywiście dalej chcę pozostać sobą, dalej będę to robił na żywo, ale w zmienionej formie. Właśnie teraz się relaksuję, bo od przyszłego tygodnia ruszamy. W tym <clears throat> chciałem jeszcze troszeczkę zejść z tych materiałów, które już miałem dla Was przygotowane i definitywnie zaczniemy, już Wam mogę powiedzieć, w poniedziałek z pierwszym takim materiałem z wydawnictwa Kultura Gniewu. Dum Dum właśnie sobie teraz czytam dla Waszej informacji i tutaj chciałem od razu sprostować. Łukasz Wojciechowski odpowiada za ten komiks. Pomyliłem się z innym Wojciechowskim. Zresztą to nazwisko w szczególny sposób jest mi bardzo, bardzo bliskie. I mówimy oczywiście o autorze komiksu związanego z Grabarzem, który jakiś czas temu też został wydany w zbiorczym takim wydaniu, też właśnie przez Kulturę Gniewu. Także za moją wpadkę bardzo przepraszam. To będzie na materiale, ja już tego nie ciąłem, bo naprawdę chcę to zmontować, spróbować zobaczyć, jak to wyjdzie, ale będę starał się unikać takich właśnie błędów. Natomiast ważną informacją jest to, że tam trochę inaczej będę mówił i opowiadał, bardziej w taki właśnie sposób jak teraz. Moje przemyślenia na temat komiksu, troszeczkę będzie to wszystko pomieszane, nie skupię się na tym, że akcja dzieje się tak, tak, tak i tak, tak i tak i tak, bo to jest akurat opisane w internecie. Taką fabułę możecie sobie znaleźć, czyli ten główny zarys historii. Ja wracam do czytania i oczywiście niech moc będzie z wami. A tak na poważnie, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Bardzo, bardzo będzie mi wtedy miło. Możecie też wesprzeć moją twórczość, a przy okazji nie zapomnijcie o tym, aby skomentować, polubić, udostępnić. Więc ostatni tydzień tego, co jeszcze przed nami, a później zaczynamy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czekam na wasze komentarze. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.